Z Księgi Koheleta. Lepsze jest dobre imię niż wonne olejki, a dzień śmierci lepszy niż dzień urodzenia. Lepiej jest iść do domu żałoby, niż iść do domu wesela, bo w tamtym jest koniec każdego człowieka. I człowiek żyjący bierze to sobie do serca. Lepszy jest smutek niż śmiech, bo na smutnym obliczu serce dobrze wychodzi. Serce mędrców jest w domu żałoby, a serce głupców w domu wesela. Księże Tadeuszu, świadom świętych obcowania, do Ciebie zwracam się w pierwszej kolejności. Urządziłeś nam dzisiaj dom mędrca. Urządziłeś go nie tylko swoją śmiercią. Przede wszystkim urządziłeś go swoim życiem. I zaprosiłeś nas tutaj do tego domu na chwilę refleksji mędrca. Zaprosiłeś nas na absolutnie najlepszą ucztę, na Eucharystię. To, co czytaliśmy dzisiaj w Ewangelii, to wydarzenie śmierci Chrystusa na krzyżu. To obdarzenie nas, ludzi, Jego matką, Najświętszą Maryją Panną. Jak całe dzieło zbawcze Jezusa uobecni się za chwilę na tej uczcie i sam Jezus pod postacią chleba i wina stanie się dla nas pokarmem.
Zaprosiłeś nas na tą ucztę razem z naszym biskupem, księdzem arcybiskupem Markiem Jędraszewskim. Tam, gdzie jest Eucharystia, jest biskup, jest Kościół. Zaprosiłeś nas wraz z rodziną, Twoją rodziną, która jest dotknięta dzisiaj szczególną żałobą. Ale wiara pomaga tam, gdzie miłość płacze. Zaprosiłeś tutaj swoich braci i siostry, jak to się pięknie kaznodziejsko mówi, w Chrystusie Panu, bo taka jest prawda. Rodzinę parafialną. Zaprosiłeś nas, no a to abyśmy tutaj przy tej trumnie nie tylko wspominali Ciebie i dziękowali Ci, bo to będziemy ciągle czynić. Tu w tej przestrzeni, w którą się wpisałeś 30 latami swojej posługi, kapłańskiej posługi. I tu zwróciłbym uwagę właśnie na ten rodzaj posługi, za którą ksiądz arcybiskup na samym początku podziękował. Wierny sługa, wierny kapłan. Bo ta trumna nie ma drugiego dna. Nie ma obawy, że tu ktoś wyciągnie coś. Ta trumna ma pewne przesłanie. Chciałbym, prosząc Ducha Świętego, aby przynajmniej zainicjować pewną refleksję, bo ja z tym człowiekiem, moim kolegą, przyjacielem, spieraliśmy się przez ponad 50 lat. To była twarda przyjaźń. Tam nie było głaskania. Spieraliśmy się o kapłaństwo, spieraliśmy się o Kościół, o charakter naszej posługi w tym Kościele. I ten spór będzie trwał dalej.
Bracia i siostry, w jakiej rzeczywistości żyjemy? Ponieważ tak się składa, że ta nasza diecezja, archidiecezja krakowska ma swoją historię. I w tę historię wpisał się pewien bardzo ciekawy biskup, pasterz czasów niezmiernie trudnych, pierwszej, drugiej wojny światowej, czasu międzywojennego i tuż po. Książę arcybiskup i kardynał później Adam Stefan Sapieha. I ten biskup zrobił bardzo ciekawą analizę, która Kościoła w Polsce i kapłaństwa. A nam o kapłaństwo dzisiaj przy tej trumnie w sposób szczególny idzie. To był rok 1928. Konferencja Episkopatu Polski w Gnieźnie między 16 a 20 września. Tekst został zapisany, tekst został opublikowany przez księdza profesora Jerzego Wolnego w tak zwanej Księdze Sapieżyńskiej. Ja go tylko tutaj cytuję. Otóż ten czas, 28 rok, zaczyna się gigantyczny kryzys gospodarczy. W Polsce przedziwne ruchy, również mocno antyklerykalne. I ksiądz arcybiskup Sapieha dokonał analizy i powiedział tak: po pierwszej wojnie światowej między biskupami była cudowna współpraca, jedność. Teraz nie umiemy się dogadać między sobą. Brak jedności między biskupami. Brak jedności między biskupem a kapłanami. Brak jedności między kapłanem a wiernymi. Tworzymy fantastyczne uroczystości i cudowne liturgie, na które Polacy jakże chętnie biegną. A potem ci sami, którzy w nich uczestniczą, idą i głosują za bolszewikami. 1928. I Sapieha postawił wtedy twarde pytanie, dlaczego tak jest?
I powiedział, wszyscy jesteśmy winni, my odpowiedzialni. Nie czasy, nie ten kryzys gospodarczy, nie Adolf, który dochodzi do władzy w Niemczech, nie Stalin. My jesteśmy odpowiedzialni. Gdzie leży nasza odpowiedzialność? W jednym słowie. Próżność. Na wszystkich wymienionych szczeblach. Na czym polega ta próżność? Bo brakuje w nas Chrystusa. Człowiek bez Chrystusa jest próżny. Obojętnie, gdzie się znajduje. A więc sięgnijmy po Chrystusa. Myślę, że i dzisiaj musimy się uderzyć tu, przy tej trumnie, w piersi. Postawić sobie pytanie. Nie czy biskup, czy ten mój kolega, czy ci świeccy, czy siostry zakonne. Nie. Czy ja nie jestem czasem próżny, pusty? Czy jest we mnie Chrystus? I Sapieha mówi twardo, jak nie ma Chrystusa, to co jest? Pieniądz, zaszczyty, podlizywania się, podgryzania wzajemne. To był rok 1928. Niedługo potem, 1939, Druga wojna światowa. A potem czerwona zaraza. A potem na ten jakże przepracowany grunt łaska Jana Pawła II. Cudowne chwile powstania z kolan, popatrzenia światu w oczy, podziękowania Panu Bogu i znowu lot w dół. Kapłaństwo. Proszę popatrzeć na tych księży tutaj. Sami starsi. Jedna noga w grobie, druga na skórce z banana.
Jeżeli nie będzie kapłanów, nie będzie tego pastwiska, nie będzie tego pokarmu, nie będzie Eucharystii. A co się stanie z tą przepiękną budowlą? Apartamentowiec, a może market? A raczej nam się jeszcze w głowie nie mieści, ale my pracujący za granicą, my to doświadczamy. Holandia, Niemcy, tak. To już jest konkret. To jest nasze ostatnie 5 minut. I ta trumna o tym krzyczy. Co zrobić, żeby nie być pustym? Dla nas, kapłanów, ksiądz Tadeusz, można powiedzieć, od pieluch do stanu kapłańskiego przeznaczony. Tego cudowna opowieść, którą dzięki Bogu zarejestrowano o tym, jak to małe dziecko, będąc małym dzieckiem, Pana Jezusa oderwał od krzyża, żeby mu ulżyć. Tą pasyjkę oderwał, żeby ulżyć Jezusowi. Dziś siostra Maria mi powiedziała, jak mały Tadziu odprawiał w domu mszę świętą. Mamie pociął chusty, żeby sobie uszyć ornat. A my go pamiętamy z seminarium. Nasz doktor rocznikowy. Ale jakże odpowiedzialny. Naprawdę troszczył się o ten rocznik. Potem jego praca kapłańska. I ten Tadeusz, który zabiegał przede wszystkim o ołtarz, o liturgię, o kwiaty przy ołtarzu. Zdawało się, że nas ma kuku na tym punkcie, a tu chodziło o Jezusa, bo On go miał przede wszystkim w sercu. I tak naprawdę cokolwiek robił, był księdzem. Kiedy pracowaliśmy razem na Krowodrzy, wtedy był czas darów. A był okres stanu wojennego, potem dary przychodzą do Polski. Ta parafia była rzeczywiście otwarta na tę pomoc. Nieraz było tak, że w środku nocy przyjeżdżał transport zamrożonych indyków na 20 tysięcy mieszkańców. Jeden transport, cóż to jest? Podzielić sprawiedliwie. Podziwiałem Tadka za jego fantastyczną organizację. Zespół charytatywny, który stworzył. Nie tylko dla wyjazdy z chorymi, ale przede wszystkim też, żeby wtedy, w tym czasie trudnym, sprostać tym wymaganiom, które stawiała ta sytuacja, by ludziom ułatwić dostęp do tych darów, które otrzymywaliśmy. Mądrze podzielić.
Ale wiadomo, że jak coś robisz w kościele, to musisz się... Jedni cię będą chwalić, inni cię będą ganić. Siadaliśmy nieraz wieczorem, Tadek mówi, wiesz, co mi jedna powiedziała? A wiesz, co mi druga powiedziała? Że myślę, to rzeza, rzeza, to no tak. Z tym się trzeba liczyć. Nie wszystkim dogodzisz. Ale na co zwróciłem uwagę? On, mając tę organizacyjną pracę, nie stracił swojego kapłaństwa. A potem seminarium, a później ta parafia. Tu już wiecie doskonale. Wpisał się w Wadowice w to dzieło księdza Michała Pioska i was parafian. Wpisał się jako ten duszpasterz, który dalej to kontynuuje, kończy i układa życie parafialne. Cieszył się wzrostem i martwił się spadkiem. Bracia i siostry, w tym wszystkim dał nam świadectwo wierzącego księdza. Napisano w publikacji o niej ksiądz z powołania. Zgadzam się z tym. Pełnił to, co nam przekazał święcący kardynał Karol Wojtyła, który nas święcił 22 maja 1977 roku na Wawelu, że mamy być księżmi do końca naszego życia. Do końca naszego życia. Nie rzucić flinty w zboże, nie poddać się. I w zdrowiu, i w chorobie, w cierpieniu. Na czym polega świadectwo tej trumny? O Chrystusie, o Eucharystii, o miłości Najświętszej Maryi Panny. O Eucharystii spróbuj mówić. Kiedyś próbowałem rozmawiać z młodą Chinką na temat Eucharystii. Nagle poczułem wtedy, jak ta Chinka, która chciała bardzo pokochać Pana Jezusa i kochała Pana Jezusa, a ja nie wiedziałem, jak jej mam wytłumaczyć Eucharystię, bo to jest zupełnie inna kategoria pojęć. I zrozumiałem jedno. Jeżeli ja chcę mówić o Eucharystii, to ja muszę Eucharystią żyć. Ja muszę być świadkiem, a nie kaznodzieją, nie profesorem, świadkiem. Inaczej jestem pusty, próżny.
I dziękuję Ci, księże Tadeuszu, za to świadectwo. Upadłeś tuż po mszy świętej. W ten świat, ten trudny moment schodzenia z tego świata miałeś w sobie Jezusa Chrystusa. Jaką bliskość mamy. Bo 9 kwietnia, kiedy była rocznica jej śmierci, zadzwoniłeś do siostry brata i powiedziałeś tak: odprawiałem mszę świętą w intencji mojej mamy. I tak bardzo, tak bardzo prosiłem ją, aby zabrała mnie do siebie. I ta mama, która cię wydała na świat. I ta mama, która towarzyszyła ci ciągle, Najświętsza Maria Panna. 8 grudnia 1993 roku przyszedłeś tu do tej parafii. W jej święto. Ornat z jej wizerunkiem masz teraz tutaj w tej trumnie. Dziś święto jej Matki Kościoła. Dziękuję Ci za to świadectwo, a nam wszystkim z księdzem arcybiskupem na czele zostaje dzisiaj twarde pytanie na nasze 5 ostatnich minut o kapłaństwo, o bycie świadkiem do końca. Amen.